Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoje nogi czują się coraz słabsze pomimo codziennych spacerów? Prawda może cię zszokować. Wielu z nas nieświadomie sabotuje siłę swoich nóg każdego dnia poprzez pozornie niewinne nawyki podczas chodzenia. Czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, to fakt, że te powszechne błędy po cichu podważają twoją mobilność, niezależność i witalność. To nie przypadek, że czujesz się coraz mniej stabilnie z każdym rokiem. To nie jest po prostu część starzenia się. To konsekwencja ukrytych błędów, których możesz nawet nie być świadomy. Rewolucyjne odkrycie. Niedawne przełomowe badania z Uniwersytetu Oksfordzkiego odkryły głęboki związek między technikami chodzenia a zachowaniem siły nóg, który może całkowicie przekształcić jakość twojego życia. Ta potężna wiedza ukrywana przed opinią publiczną przez lata całkowicie zmieni sposób, w jaki poruszasz się po świecie, jeśli tylko obejrzysz film do końca. Oczywiście możesz kontynuować codzienne spacery tak jak zawsze, ale wyobraź sobie, jakby to było poczuć się o dziesięć, a nawet piętnaście lat młodziej, z każdym krokiem pełnym stabilności i pewności siebie. Zanim zaczniemy, chcę cię powitać. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego filmu. Jeśli podoba Ci się ten film, napisz jeden w komentarzach. Jeśli nie, napisz zero. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna i pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla Ciebie. Zaczynajmy! Oto dziesięć krytycznych błędów podczas chodzenia, które potajemnie osłabiają Twoje nogi. jeden. Nieprawidłowe ustawienie stóp. Badacze z Harvard Medical School odkryli, że siedemdziesiąt siedem procent dorosłych powyżej sześćdziesiątego roku życia ustawia stopy pod niewłaściwym kątem podczas chodzenia. Doktor Sarah Johnson, specjalistka ortopedii, wyjaśnia: kiedy twoje stopy są skierowane na zewnątrz, zamiast prosto przed siebie, wywierasz ogromne obciążenie na stawy kolanowe i osłabiasz kluczowe mięśnie ud. Proste korekty ustawienia mogą zwiększyć stabilność nóg nawet o czterdzieści procent. Czy zdajesz sobie sprawę, że przez całe życie mogłeś chodzić w sposób, który powoli, ale systematycznie osłabiał twoje nogi? Większość z nas nigdy nie otrzymała właściwych instrukcji dotyczących chodzenia. Wyobraź sobie, że prosta zmiana kąta twoich stóp może natychmiast wzmocnić twoje nogi i zmniejszyć ból stawów.
To jak znalezienie ukrytego przełącznika młodości w twoim ciele. Drugie. Skrócenie długości kroku. Przełomowe badanie w Journal of Biomechanics ujawniło, że naturalne skracanie kroku wraz z wiekiem faktycznie przyspiesza osłabienie mięśni. Doktor Robert Chen zauważa, utrzymanie odpowiedniej długości kroku aktywuje istotne grupy mięśniowe, które w przeciwnym razie stają się uśpione i słabe. Właściwa technika może przywrócić nawet piętnaście lat sprawności ruchowej. Tak naprawdę Teresa, sześćdziesięciosiedmioletnia emerytowana nauczycielka z Wrocławia, cierpiała na chroniczny ból nóg i problemy z równowagą przez ponad dekadę. Po prostej korekcie długości kroku Teresa zauważyła dramatyczną poprawę w ciągu zaledwie trzy tygodni. To jak odzyskanie części siebie, którą myślałam, że straciłam na zawsze, mówi ze łzami w oczach. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz dwa w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Trzeci. Nieprawidłowy rozkład wagi. Centrum Analizy Chodu w Cleveland Clinic odkryło, że osiemdziesiąt trzy procent seniorów nieprawidłowo rozkłada ciężar podczas chodzenia. Kiedy nadmiernie pochylasz się do przodu, tworzysz niebezpieczne nierównowagi, które osłabiają tylne mięśnie nóg, wyjaśnia fizjoterapeutka Emma Williams. Skorygowanie tego jednego czynnika zmniejszyło ryzyko upadków o sześćdziesiąt dwa procent w badaniach klinicznych. Wyobraź sobie życie bez strachu przed upadkiem, bez niepewności przy każdym kroku. Prawidłowy rozkład wagi nie tylko wzmacnia twoje nogi, ale również chroni twój kręgosłup i biodra przed niepotrzebnym obciążeniem. To jak odblokowanie ukrytej supermocy stabilności, którą miałeś przez cały czas, ale nigdy jej nie wykorzystałeś. Cztery. Niewystarczający ruch ramion. Zaskakujące badania z Uniwersytetu Tokijskiego dowodzą, że ograniczony wymach ramion podczas chodzenia bezpośrednio wpływa na siłę nóg. Twoje ramiona i nogi działają w neurologicznym wzorze krzyżowym, wyjaśnia neurobiolog doktor Takashi Yamamoto. Ograniczony ruch ramion dosłownie wyłącza pełną aktywację mięśni nóg. Prawidłowy wymach ramion zwiększył aktywację mięśni nóg o trzydzieści siedem procent. Jest to podobne do próby uruchomienia samochodu bez kluczyka. Możesz siedzieć za kierownicą, ale bez tego kluczowego elementu potężny silnik twoich nóg nigdy nie osiągnie pełnej mocy. pięć. Nieodpowiednie obuwie.
Amerykańskie Towarzystwo Medycyny Podiatrycznej ostrzega, że złe buty niszczą siłę nóg. Buty amortyzujące mogą wydawać się wygodne, ale uniemożliwiają kluczowe zaangażowanie mięśni, mówi doktor Michael Foster. Badania pokazują, że minimalistyczne obuwie może zwiększyć aktywację mięśni nóg o dwadzieścia dwa do czterdziestu ośmiu procent w zależności od osoby. Tadeusz, siedemdziesięciodwuletni emerytowany inżynier z Krakowa, zmagał się z niestabilnością i słabością nóg przez lata, mimo regularnych spacerów. Po zmianie obuwia na bardziej minimalistyczne, zgodnie z zaleceniami naszego programu, Tadeusz zauważył znaczącą różnicę w ciągu zaledwie miesiąca. Czuję się, jakbym odmłodniał o piętnaście lat. Moje nogi są silniejsze niż kiedykolwiek, od dziesięcioleci. Dzieli się z entuzjazmem. sześć. Zależność od powierzchni. Chodzenie wyłącznie po płaskich, równych powierzchniach drastycznie zmniejsza różnorodność siły nóg. Narodowy Instytut Starzenia się odkrył, że seniorzy, którzy różnicują powierzchnię chodzenia, zachowują o sześćdziesiąt cztery procent więcej masy mięśniowej nóg. Twoje nogi potrzebują różnorodnych wyzwań, aby utrzymać pełne spektrum siły, wyjaśnia fizjolog ćwiczeń doktor Patricia Moore. Chodzenie tylko po gładkich powierzchniach jest jak nigdy niezmienianie ciężarów na siłowni. Pomyśl o tym jak o diecie dla twoich nóg. Nawet najzdrowsza żywność spożywana w kółko ostatecznie pozbawi cię kluczowych składników odżywczych. Twoje nogi pragną różnorodności, tęsknią za nią. siedem. Złe ułożenie postawy. Badania kliniki Mayo wykazały, że pozycja głowy bezpośrednio wpływa na siłę nóg. Kiedy twoja głowa wysuwa się do przodu podczas chodzenia, tworzy kaskadę nieprawidłowości, które uniemożliwiają właściwą aktywację mięśni w nogach, zauważa specjalista kręgosłupa doktor Thomas Wilson. Ta pojedyncza korekta poprawiła wyniki równowagi o trzydzieści jeden procent u naszych starszych uczestników. Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy wysuwasz głowę do przodu, wysyłasz wiadomość do swoich nóg, by się wyłączyły. Przez lata ta cicha komunikacja może doprowadzić do znacznej utraty siły i stabilności. Ośmem. Nadmierne uderzenie piętą.
Analiza Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa pokazuje, że zbyt mocne lądowanie na piętach wysyła wstrząs przez całe ciało i osłabia kluczowe mięśnie stabilizujące. Ekspert biomechaniki doktor Andrew Phillips wyjaśnia, łagodniejsze połączenie ze środkową częścią stopy z podłożem aktywuje więcej mięśni i zachowuje integralność stawów. Ta technika zmniejszyła ból stawów o czterdzieści cztery procent u uczestników badania. Jest to podobne do próby prowadzenia samochodu, uderzając hamulcem przy każdej zmianie prędkości, zamiast łagodnie zwalniać. Z czasem te powtarzające się wstrząsy niszczą całą maszynerię twojego ciała. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz trzy w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. I dzisiaj niespójny rytm chodzenia. Renomowane laboratorium chodu na Uniwersytecie Stanforda odkryło, że nieregularne rytmy chodzenia uniemożliwiają optymalną rekrutację włókien mięśniowych. Doktor Lisa Chang zauważa: Twoje mięśnie nóg reagują na spójne rytmiczne wzorce. Nieregularne chodzenie powoduje zamieszanie w neuronowych wzorcach odpalania. Rytmiczne chodzenie zwiększyło efektywność mięśni o dwadzieścia osiem procent. Pomyśl o orkiestrze symfonicznej. Kiedy wszystkie instrumenty, w tym przypadku twoje mięśnie, grają w harmonii i odpowiednim rytmie, rezultat jest potężny i piękny. Ale nawet jeden muzyk poza rytmem może zakłócić całą symfonię twojego chodu. dziesięć. Zaniedbywanie zróżnicowania terenu. Naukowcy ze Szwajcarskiego Federalnego Instytutu Technologii odkryli, że chodzenie tylko po płaskim terenie uniemożliwia kluczowe adaptacje mięśniowe. Wzniesienia, spadki i nierówny teren aktywują różne włókna mięśniowe niezbędne dla pełnej siły nóg, wyjaśnia ekspert do starzenia się doktor Hans Müller. W naszym badaniu dodanie różnorodności terenu trzy razy w tygodniu przywróciło siłę nóg porównywalną do uczestników młodszych o dwanaście lat. To jak odblokowanie sekretnego poziomu w grze wideo. Nagle odkrywasz nowe umiejętności i możliwości, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Te proste, ale głębokie błędy podczas chodzenia umykały uwadze przez dziesięciolecia, podczas gdy środowisko medyczne koncentrowało się gdzie indziej.
Ale teraz posiadasz wiedzę, która może przekształcić twoją niezależność i witalność. Stosując te poprawki oparte na nauce do swoich codziennych spacerów, zauważysz wyraźną poprawę w ciągu zaledwie czternastu dni. Niezliczeni seniorzy zgłaszają odczuwanie odnowionej siły, zwiększonej pewności siebie i poczucia młodzieńczej stabilności po wprowadzeniu tych prostych korekt. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz trzy w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Czy kiedykolwiek zauważyłeś osłabienie nóg pomimo regularnego chodzenia? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Podsumowując, skupiliśmy się na dziesięciu krytycznych błędach podczas chodzenia. Nieprawidłowym ustawieniu stóp, skróconej długości kroku, złym rozkładzie wagi, niewystarczającym ruchu ramion, nieodpowiednim obuwiu, zależności od jednego rodzaju powierzchni, złym ułożeniu postawy, nadmiernym uderzeniu piętą, niespójnym rytmie chodzenia i zaniedbywaniu zróżnicowania terenu. Każdy z tych czynników może znacząco osłabiać twoje nogi, ale co ważniejsze, każdy z nich można łatwo skorygować dla odzyskania siły, stabilności i niezależności. Pamiętaj, twoje nogi niosą cię przez najcenniejsze momenty życia, zabawy z wnukami, zwiedzanie nowych miejsc, utrzymanie cenionej niezależności. Dzięki tym korektom nie tylko poprawiasz swoją technikę chodzenia, odzyskujesz wolność i radość, które przychodzą z silnymi, niezawodnymi nogami. Masz prawo do życia w pełni, do poruszania się ze swobodą i pewnością siebie, niezależnie od wieku. Ta wiedza nie jest luksusem. To fundamentalne prawo, które pomaga ci odzyskać kontrolę nad własnym ciałem i życiem. Zacznij wprowadzać te zmiany od zaraz, nawet od następnego kroku, który zrobisz po obejrzeniu tego filmu. Siła wzmocnienia twoich nóg leży w twoim następnym kroku. Czy będziesz nadal chodzić w sposób, który potajemnie osłabia twoje ciało? Czy zastosujesz tę zmieniającą życie wiedzę już dziś? Wybór i jaśniejsza, bardziej mobilna przyszłość należy do ciebie. Podziel się tą potężną wiedzą z przyjaciółmi i bliskimi, którzy mogliby również skorzystać z tych prostych, ale głębokich korekt. Razem możemy pomóc całemu pokoleniu odzyskać siłę, stabilność i radość z każdego kroku. Gratulacje! Napisz sto w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś ze mną do końca. Życzę Ci najlepszych zdrowia i szczęścia na świecie i do zobaczenia w następnym filmie.